Pamiętam kwiecień czy marzec tamtego roku, kiedy tutaj żeśmy wbijali łopaty w ziemię, uroczyście inaugurując rozpoczęcie budowy i przekazując plac budowy w ręce wykonawcy. Upłynęło niespełna rok i 8 miesięcy. Już w tej chwili trwają prace technologiczne, a więc napełnienie niecki wodą. Ta niecka jest dosyć duża, prawie 500 metrów sześciennych wody, także ten proces napełniania trwał kilka lub kilkanaście dni. Rozpoczną się procesy odbioru technologicznego. Także mam nadzieję, że na dniach, może nie na święta, albo i na święta Bożego Narodzenia, ten basen może być oddany do użytku. Wykonawca chce go oddać przed terminem. Ja przypomnę, że termin to jest marzec 2011 roku. Cieszymy się ogromnie, bo budowla imponująca, pięknie kolorystycznie dobrana. Mam nadzieję, że będzie na mile zapisana w pamięci każdego łomżyniaka i każdy łomżyniak, każda rodzina łomżyńska będzie tu spędzała wiele, wiele czasu. Mamy tu oprócz tego tę część sportowej, będziemy mieli również część spa, czyli powiedzmy można tężyznę fizyczną rozwijać w inny sposób. Mamy zaplecze gastronomiczne, także według mnie można tu przyjść na kilka godzin z rodziną i spędzić wspaniale czas, co zachęcam Państwa do korzystania z tego pięknego obiektu.
Rozpoczynamy rozruch technologiczny basenu. Rozruch będzie trwał około 30 dni. Mamy nadzieję, że nic go nie zakłóci. Roboty budowlane są ukończone w około 98%. Te 30 dni, w trakcie którego będziemy prowadzili rozruch, wystarczy nam w zupełności na dokończenie, na wyczyszczenie, tak żebyście mogli Państwo korzystać z pięknego, nowoczesnego obiektu.